Dzień dobry, Marco Ghia, Akademia Kulinarna Whirlpool. Ostatniego dzisiejszego recept, receptura, video recipe, jak mówią w Anglii. E, przypominam Wam, że codziennie jesteśmy na żywo na stronie facebookowa, ja i Krystyna Catese. Codziennie, codziennie, codziennie kilka receptur, inspiracji, jeżeli nam po prostu kochacie i wam się podobają, poproszę, udostępnijcie, zalajkujcie, zalajkujcie, serduszki, kciuki i dużo udostępnienie. E, gotujemy po włosku, gotujemy z dużo włoskich produktów. Przypominam o nasza akcja Jem włoskie produkty, które spina nasz kraj w trudnej sytuacji w tym momencie i trzymajcie się bezpiecznie tutaj też. Zaczynamy. Co robimy? Robimy spaghetti. Ja jestem miłośnikiem wszystko, co jest makarony. Spaghetti. O, znajdowałem spaghetti pełnoziarniste. Jesteśmy tym razem na super taki zdrowotnym ścieżka. Nie, że po prostu normalne nie by były zdrowe, ale tutaj mamy pełno po prostu błonnik i tak dalej. Spaghetti numer pięć, tak do gryzienia, barilla jak zawsze, bo my tutaj korzystamy z tej fantastycznej marki. Woda się gotuje. Znalazłem troszkę groszki e, mrożone w lodówce. Robimy spaghetti integrali, czyli pełnoziarniste z groszkiem, guanciale, czyli policzek, to co Krystyna mi zostawiła, bo wczoraj zużywała do zrobienia tej fantastycznej polędwica e, wieprzowa, taka e, z, z guanciale. Jeżeli chcecie zobaczyć recept, receptura, pójdziecie zobaczyć, ok? I odrobina luksusu, nawet od odzysku. Parmigiano Reggiano trzydzieści miesięcy. Pierwsza rzecz, tu się gotuje woda, która już była słona. Dajemy troszkę groszki tutaj, bo nie będę zmaził groszek tutaj, będzie tylko, potrzebuję dwa minuty, groszeczki są super małe. W czasu, że to po prostu wraca do, do siebie, do, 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 do swojej e, bąbelkowania, kroimy nasz guanciale, tak? Położymy jeden na drugi, tak, tak, tak. Guanciale to widzicie jest bardziej może nawet tłuste niż boczek troszeczkę. Jeżeli nie macie guanciale, oczywiście w domu możecie używać boczek wędzony, niewędzony. My używamy guanciale, bo po prostu pierwsze mam go w lodówce, po drugie go uwielbiam. Jest możliwe już kupowanie w Polsce nieliczne taki delikatesy oczywiście, bo to jest taki produkt troszkę wyszukany. Rzucimy tutaj, ok, rzucimy na naszą patelnię i powolutku zaczynamy grzać, tak? Zaczynamy grzać, nie za mocno, bo chcemy, że tłuszcz, widzicie, ja go sadziłem tutaj zupełnie bez oliwa, bez olejek, bez niczego, bez masła. On ma wystarczający tłuszcz, który ma się troszkę rozpuścić, tak, żeby po prostu się ugotował. Tutaj w międzyczasie nasze groszeczki już wystarczy zupełnie. E, ta minuta, co byli w środku, wyciągamy, wyciągamy, tak. Ok. Nie woda, tak, na razie nie, ok. I tu, tu na chwileczkę, żeby się chłodzili i od razu, nie czekamy, bo nie mamy czas. Nasz boczek idzie dalej, otwieramy tutaj nasz, nasz makaron. Ole, super. Podnosimy troszkę tutaj temperaturę, tu na chwilę, tu troszkę mniej i oczywiście weźmiemy porcyjka taka nie za duża, bo nam jest potrzebne tylko tutaj do pokazywania. Ok, spaghetti nie łamiemy, tak? Tak, rzucimy do środka, ja mam sitko w środku i z ciepła po prostu wody, które się gotuje, uginiamy, ugniatamy, po prostu uginamy takie spaghetti, które za dziewięć minut będą całkowicie gotowi. My wyciągamy ich oczywiście ciut wcześniej, tak? Ok, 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 super. Fantastyczne. Tu. I jedyny tłuszcz, który będzie miał ten, po prostu ta potrawa, to jest tłuszcz, który się będzie udzielił tutaj od tych. Już się gotuje bardzo mocno, nawet za mocno. Przypominam Wam, że jesteśmy z Wami codziennie. Codziennie, łącznie z sobotę i niedziela. Ja, Krystyna, sobotę i niedzielę Emiliano też ściągamy troszkę tutaj, żeby troszkę my też odpoczywać i troszkę też go stresować, ale on uwielbia gotować tak jak my. Po prostu tutaj naprawdę jesteśmy wszyscy ludzie, którzy dzielą się pasję wspólne, czyli gotowania, które mam nadzieję, że wychodzi na wideo też wy widzicie. Jeżeli lubicie tą pasję, udzielicie tą pasję, po prostu zalajkujcie, zakochajcie nam po prostu i udostępnicie, udostępnicie. O, tu zaczyna pachnąć, widzicie, tak? Fantastyka, po prostu fantastyka. Tak, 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 tak. Niż powolutku tutaj dochodzi, tu mieszamy nasze spaghetti. Już są takie mięciutkie, że można je wymieszać bez e, łamania. To jest oczywiście taka receptura troszkę z odzysku, nasze groszki.
Fantastyczne, słodziutki. I co robimy? Rzucimy ich do taki kieliszek głęboki. Tak? Ok. Dajemy odrobina pieprzu, nie za dużo. Tak. Zawsze wszyscy mówią, no z tym Marco, z tym pieprzem, z tym pieprzem po prostu nie możesz żyć. No to troszkę tak jest, no. Uwielbiam, po prostu uwielbiam. I teraz tak, weźmiemy odrobinę wody z nasz makaron. Tutaj. Jeszcze tyle, ok. Nie za dużo. Gorąca woda, tak, do naszych groszy. Tutaj pomieszamy nasz guanciale, które się robi fantastycznie. Na razie jest przezroczyste. Przypomina, no, Polacy wiedzą, jak robią e, e, takie e, krzarki do, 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 do pierogi ruskie, do takie rzeczy. To jest mniej więcej ten sam proces. Ok, widzicie? Tak, mieszamy, żeby nie palił się. Fantastyka. I teraz tak, to weźmiemy nasz mikser KitchenAid, taki do mielenia głęboko i robimy taki krem, tak? Robimy super fantastyczny krem, idealny. To będzie taki krem, który będzie potrzebny nam do otoczenia nasz makaron. Taki krem fantastyczny, gdzie będziemy skończyli gotowanie nasz makaron. Odstawimy go tutaj na bok na chwileczkę. Mieszamy cały czas i zobaczycie, tu, no dla mnie to już generalnie za minuta to będzie idealne. Zobaczymy nasze spaghetti. Ha, ha, ha! Super! Są nadawane na żywo codziennie na YouTube'a, na nasza strona. Na YouTube uwiecznione będą też później do oglądania. Są nadawane też, tak, umieszczone na nasza strona internetowa w w w kropka akademia kulinarna whirlpool kropka p l pod sesja blogerowa i na nasz kanał YouTube'owy. I teraz tak, już.
E, mamy pytania od Ula, gdzie pyta i groszek świeży?
Słucham. Groszek świeży oczywiście, ale teraz bardzo trudno jest groszek świeży. Jeszcze nie jest sezon, także ja zamiast kupić konserwowany w różne inne sposoby, wolę kupić mrożony, który był pakowany kiedy po prostu na swój styl. Tak? Także to oczywiście świeże jak najbardziej, zawsze świeże jest miło widziane. I tutaj widzicie, nasz guanciale osadzimy, tak? Fantastyka. Tłuszcz to będzie trzymamy, bo będzie nam potrzebny do makaron tutaj. Ok, fantastyka. Ustawimy, ustawimy, tak, tak. I teraz za dwa minuty makaron już będzie gotowy do rzucenia na patelnię.
W międzyczasem wyciągamy nasz e, fantastyczny parmigiano. O Jezus Maria. Ten po prostu pachnie bosko po prostu. To jest trzydzieści miesięcy, to chyba jest mój absolutnie ulubiony. Może nawet nie będę go mielił teraz, będę go mielił na ostatniej chwili, żeby uwalniał więcej swoich smaki, zapachy. Tak, mieszamy, mieszamy. Widzicie, że to są receptury naprawdę, które można przygotować w kilka minut. Wracasz do domu głodny, stawiasz wody, odkręcisz, otwierasz lodówkę, zobaczysz, co tam jest w środku i bang, masz coś fantastycznego, które wszyscy w domu lubią. Ok. Zobaczymy. To już jest gotowe, tak? Ok. Ale ja będę taki, ok. Co robimy teraz? Nasz wraca tutaj na ciepło. Ok, nie za mocno.
Ale to Ula pyta też, jeżeli z, e, blendowałeś mrożone.
Blendowałem mrożony, ale najpierw rzuciłem go do wody, ugotowałem go na minutę, żeby po prostu on był już ugotowany, tak? Także to po prostu jest bardzo proste, ok. Tak, teraz odzyskamy nasz tłuszcz od naszego guanciale tutaj, ok, żeby tak mieszał się. Wyłączymy wodę, bo już nam nie jest potrzebny. Przenosimy tu. Ja mam taki system fantastyczny tutaj z tą garnuszek i nasze spaghetti wylądują bezpośrednio do nasz krem z groszkiem, tak? Ok. Super, fantastyka. Pomieszamy. Ups, przepraszam. Padły niektóre. Zdarza się. Nawet najlepszy kucharzy może się zdarzyć, że coś spadnie z patelni albo z garnuszek. Teraz jest mi niesamowite trudno złapać tego, ale za chwilę biorę kawałek kartapaglia. Foxy, upsa. Zawsze na górze jest tak. I to wszystko jest. O, już nie jest trudno, po prostu. Zyskasz cokolwiek. Ok. Tu dajemy, fantastyka, mieszamy i tutaj dajemy ile po prostu krem, tyle nam się podoba albo potrzebujemy. Ja dam całe i jeszcze robię tak, jak mama mi uczyła, że biorę troszkę makaron, czyszczę wszystkiego, także nic nie marnuje się. Jeszcze odrobina woda do środka.
Tak, i do nasze makarony. Idealne. I tu mamy już nasz makaron z krem z groszka, tak? Przypominam, co robimy. Makaron barilla pełnoziarnisty. Używaliśmy do tego groszek, który miałem w lodówce, pozostałości mrożone e, hortexu, tak? Troszkę guanciale, czyli policzek, pogardło, tak? Tutaj z Rzymu bezpośrednie. Ok, mieszamy, mieszamy, mieszamy. Tu daliśmy tłuszcz po smażenie nasze guanciale. Ostatnie odrobina pieprzu. Czach. Wyłączymy i teraz robimy tak. Talerz. Odstawimy. Tu weźmiemy. Oczywiście zawsze, żeby wyglądał, tak. Chcemy. W domu nie musimy robić taki cudo. Albo że chcemy, możemy tak troszkę zaimponować naszych gości, albo nasze rodzina, przyjacielów, kochanków. Tak? Okej. Pełnoziarnisty jest taki bardziej sprężysty troszkę. Tutaj dajemy jeszcze troszkę kremiku na górę. Okay. Tak, druga porcyjka tutaj będzie dla mnie później. Super. I teraz ok, odrobina tego i chrupiący taki guanciale, bo on się robił super fajnie chrupiący. Reszta dajemy tutaj. I teraz weźmiemy nasza microplane i parmigiano reggiano z C H N P trzydzieści miesięcy. Dokładnie tak. Przypominam, co to znaczy C H N P, chroniona nazwa pochodzenia. To chroni nasz konsumentów od imitacji i oszustwa. I jesteśmy pewni, że wydajemy nasze pieniądze dokładnie z tego, co chcieliśmy kupić. Voilà. Jeżeli Wam się podobała receptura, tak, pełnoziarnisty makaron z guanciale, krem z groszki i parmigiano reggiano trzydzieści miesięcy, zalajkujcie, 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 udostępnijcie, udostępnijcie, udostępnijcie. Przypominam Wam, codziennie Akademia Kulinarna Whirlpool przygotuje dla Was recepty inspirujące. Pomagamy troszkę Włochy, tak, jemwłoskieprodukty, nasz hashtag, który już zaczyna mieć troszkę sukcesy. Zapraszam Wam wszystkich jutro jeszcze ze mną, Katarzyna, Krystyna, je, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Nowe receptury, nowe po prostu uznanie gastronomiczne. Zalajkujcie, udostępnijcie, kochani. Coś powiedzieć. Ja jem po włosku. Smacznego. No zobaczcie, jak fajne obtociło się tego wszystkiego, ten krem. No. Voilà.
Mm. Spaghetti, spaghetti, spaghetti. Kocham Was. Ciao, pa. Emi?